Hej, Michał tutaj. Powiem Ci tak, że jeżeli za coś się bierzesz, nie wychodzi. Znowu się za coś bierzesz, nie wychodzi. Działasz, nie wychodzi. Non stop coś próbujesz, nie wychodzi. Powiem Ci tak, że najwięksi ludzie, którzy cokolwiek osiągnęli, też im nie było łatwo. Sukces to nie jest łatwa droga, że o, coś sobie wymyślę, pyk, nagle szczeli i już jestem milionerem, milionerką. Bo tak to nie działa. Ja widzę po swoim przykładzie i powiem Ci tak, zobacz sobie, jak powstało KFC na przykład, jak Sylvester Stallone doszedł tutaj do sukcesu, przez jakie piekło on przeszedł, że tak powiem. Jeżeli idziesz ciężką, trudną drogą, to znaczy, że idziesz dobrą drogą, bo milionerem, milionerką nie zostajesz się tak bardzo łatwo i bardzo szybko. Jeżeli coś nie wychodzi, działaj dalej. Może coś innego jest twoim przeznaczeniem. Aczkolwiek jeżeli masz jakiś, nie wiem, patent na coś, działaj. Nawet jak ci ktoś setki razy odrzuca, nie popuść tego, ponieważ to ty jesteś panem czy panią swego losu. I tutaj pamiętaj, nie musisz być wielki czy wielka, żeby zacząć. Musisz zacząć, żeby być wielki. A żeby zacząć na przykład, nie wiem, coś z biznesu, to zapraszam ciebie do siebie i wtedy możesz osiągnąć coś więcej. Niewątpliwie osiągniesz duże doświadczenie, coś nowego się nauczysz, nowych ludzi poznasz. Także zapraszam Ciebie do siebie, bo mam dostęp do takich narzędzi, że można na tym zarabiać. Także zapraszam Cię serdecznie. Pozdrawiam.